Mamy prawdziwy kryzys mężczyzn.
There is a serious man crisis.
1 na 3 katolickich mężczyzn, którzy przyjęli chrzest, porzucił wiarę.
1 in 3 Catholic men that have been baptized have left the faith.
Jeśli masz refleksyjną naturę, na pewno zadałeś sobie pytanie, dlaczego tu jestem?
If you're a thinking person, you have asked yourself that question, why am I here? To know him, to love him, to serve him.
By poznać Go, kochać Go i służyć Mu. Nie tylko Bóg ma plan na twoje życie, szatan też go ma.
Not only does God have a plan for your life, so does Satan.
Kiedyś podczas spowiedzi świętej ksiądz spojrzał na mnie i powiedział: diabeł chce zniszczyć twoją rodzinę, ale żeby tak się stało, musi przejść przez ciebie.
I remember I went to confession one time and the priest just looked at me and he said, the devil wants to destroy your family, but he has to come through you to get him.
Jeśli jestem mężczyzną, jestem wezwany do przekazywania wiary, do życia wiarą.
If I'm a man, I'm called to pass on the faith. If I'm a man, I'm called to live the faith. So I need to know my faith.
Muszę ją poznać. Każdy mężczyzna musi stanąć w wyłomie i podjąć walkę w tej bitwie.
Every man needs to walk into that breach and begin to fight that battle, which means you've got to know the power of the Eucharist, the power of prayer.
A do tego musi odkryć moc Eucharystii, moc modlitwy. Paciorki różańca to klucz.
My rosary beads are the key.
Patrzę na życie jako na duchową walkę i one służą mi jak duchowe pociski.
I look at life as spiritual warfare. They're beads for the battle.
Wielu mówi, mógłbym za to umrzeć, ale nie chcą dla tego żyć.
A lot of guys are like, I'd be willing to die for that, but they're not willing to live for it. And guess what?
Jeśli nie będziecie żyć w imię czegoś, nie będziecie umieli za to
If you're not willing to live for it, you probably won't have what it takes to die for it.
Talk isn't cheap.
umierać.
Talk is free.
Gadanie nie jest tanie, jest za darmo.
Talk is nothing. I care about you. I love you, right?
Mówię, zależy mi na tobie, kocham cię, ale jeśli najpierw zajmuję się sobą,
And if I'm taking care of myself first and everybody else second, it doesn't matter.
If you're not willing to fight for the truth, what will you fight for?
to nic nie znaczy. Jeśli nie chcesz walczyć o prawdę, to o co chcesz walczyć?
And the answer is oftentimes nothing.
Odpowiedź często brzmi o nic. Potrzebujemy, by pośród mężczyzn znaleźli się tacy, którzy potrafią wznieść się wyżej, patrzeć dalej i walczyć szlachetniej niż inni.
The need in the world is of men among men who can rise higher, who can see further, who can strive more nobly than others.
Nie musi być ich wielu, nigdy nie było ich wielu, lecz nawet jako garstka powstaną i poprowadzą za sobą całą ludzkość.
They need not be many, they never were many, but though the few, they will rise and bring with them the whole of humanity.